Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Waniliowa, witam Was na kanale LamaGra. Dzisiaj dla odmiany Simsy. <laughs> Właściwie, szczerze powiedziawszy, zaczęłam sobie grać od niedawna, znowu, <clears throat> w stare, dobre Sims 4, gdyż ponieważ ma dojść rozszerzenie z działalnością, w której można klecić garnuszki, tatuować, więc zachęciło mnie to, nie powiem, że nie. Stworzyłam sobie nową postać i wtedy zrodziła się myśl, nagraj. Dawno nie nagrywałaś, włącz nagrywanie, nagraj, pogadaj do ludzi. Siedzisz w domu, nic nie robisz, to coś nagraj. A więc tak, wiem, że na YouTubie Simsów jak mrówków, jak to mówią, bardzo dużo osób nagrywa, bardzo dużo YouTuberów typowo Simsowych jest. YouTuberów po części Simsowych też jest. Trudno. Może Wam się to spodoba, może Wam się to nie spodoba. Powiem tak. Moja gra może być dość chaotyczna, bo gram pod siebie. Majtam ekranem i myszką pod siebie. Nie pod kamerę, nie pod widzów, bo nie umiem tego robić. Jeśli mam być szczera, nie umiem tego robić i tyle. I będę grać pod siebie. I mam nową postać, tak jak już powiedziałam, to jest Mila Koziołek. I rozgrywka będzie raczej z tych luźnych. Nie będzie to żadne wyzwanie, żadne 100 dzieci, żadne zacznij od zera, od zera do milionera, kody wszystkie są dostępne. Chociaż raczej z nich nie korzystam, nie czarujmy się. Jedyny kod, jaki mi jest potrzebny na początek, na dobry start, to jest oczywiście kod na pieniądze, bo co można zrobić za 18 500? Nie oszukujmy się, nic.
Tak więc zróbmy sobie tutaj popołudnie, żebyśmy mieli trochę jaśniej. Parcela nie jest za duża, ale duża nam nie jest potrzebna. Chociaż jeżeli rodzina zacznie się rozrastać, to kto wie, czy nie będzie trzeba się przeprowadzić. Chociaż dużo simów na małej powierzchni też jest całkiem okej. No i trzeba by tutaj zacząć budować jakiś domek, na który absolutnie nie mam pomysłu. <laughs> Czy ten domek zrobić parterowy, czy piętro? Parterowy jest o tyle spoko, że mam wszystko na jednym poziomie. Nie trzeba przeskakiwać góra, dół, góra, dół, góra, dół. Piętrowy ma lepszą bryłę. Większe pole do popisu. No na parterowym to tutaj za dużo nie ustrugamy, nie czarujmy się. Ale cóż, zacznijmy więc. Nie jestem jakimś budowniczym, szalenie dobrym. Właściwie <laughs> żadnym, chociaż no mnie się podoba, tak? To, co stworzę, to <laughs> mnie się podoba, no bo jakby mi się nie podobało, to bym nie grała. Czy ja chcę mieć takie skośne ściany? A niech są. Niech ten domek jest inny niż te, które zawsze buduję. Myślałam nad posiadaniem konia. Ale tak patrząc na wielkość tej parceli i na to, co właściwie chciałabym na niej mieć, to ten koń trochę nam tutaj by wadził. Więc raczej konia bym się chyba nie spodziewała. A szkoda, bo lubię. <laughs> Lubię konia i Tu jest ładny widoczek. To może zrobimy jednak to piętro. Takie nie za duże. Nie za duże, a potem będzie hawira po prostu taka, że nie będę wiedziała, co tam wstawić. Zróbmy to piętro. Takie o. Z balkonem. I z tego balkonu będzie ładny widok. Może być tak. Czy to wygląda? Nie wygląda, ale no... Powiedzmy, że będzie wyglądać, no. Kiedyś. <laughs> Kiedyś będzie. Mam nadzieję, że kiedyś będzie. Tu by był salon. Tu, w sensie, tu kuchnia, tu łazienka. Tu by można zrobić sypialnię. U góry mógłby być pokój jakikolwiek, plus gabinet. Tak to widzę. Oczywiście pokoiki będą malusie. Jak to zawsze u mnie. Albo u góry będą dwa pokoje, na dole będą... Szczerze mówiąc, już ten dom jest dla mnie za duży. <laughs> Ja nie wiem dlaczego, ale ja lubię małe. Lubię małe domki. Małe, skromne. I taki byłby idealny, o. Teraz może jakieś schody, które sobie wstawię tutaj. Jak to wygląda? Tak to wygląda. No okej, a u góry jak to wygląda? Wygląda to... No powiedzmy, że wygląda. Dobrze. Znaczy nie wygląda to dobrze, ale będzie. Musicie mi uwierzyć, że będzie to wyglądać dobrze kiedyś, jak skończę. No tak, bo góra nam się tutaj rozjechała trochę z dołem. Trzeba to tutaj troszkę, o, zmniejszyć. No! I tu są dwa pokoje.
Tu są dwa pokoje. Nawet na upartego szłoby zrobić trzy. Ale taki pokoik? Nie. Tutaj może zrobimy łazienkę. Chociaż ta klatka schodowa, klatka. Ta góra tutaj będzie taka bardzo mała. A nie szkodzi. Może być. Okej. Nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Tutaj będzie taras, jakiś ogródek. Może nawet szklarnię się zrobi. Potencjał jest. Potencjał jest. Także... Dobra, no działamy dalej. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. I czy nie będę tego przebudowywać 500 razy. Tu by były drzwi. Drzewi. Takie czy inne? Naprawdę nie mam pomysłu na ten dom. Absolutnie nie mam pomysłu na ten dom. Drzwi fajnie by wyglądały, jakby były tak o, na środku tej góry. Proporcje. Proporcje zachowane, ale... A może nie. Nie przejmujcie się. Ja zmienię koncepcję jeszcze 500 razy. Bo to nigdy nie zostaje tak, jak to tam było na początku, to nie. To tak nie działa. To nie u mnie. Takie mamy okno. Takie okno. Takie okno, takie okno. Może z jakimś kolorem, takie szare, to nie. Tych okien nie widziałam, szczerze mówiąc. Dawno nie grałam, dawno mnie nie było tutaj. Z takim czerwonym, no nie, no może białe zostawić, białe. Ale czy białe będą ok? Zazwyczaj robię drewniane, jak już robię, buduję coś sama. Nie ściągam sobie gotowców z galerii.
No ale dobrze. Tu są takie, takie fajne są otwarte okienka. Ale takie małe. Ja właściwie nawet nie wiem, czy wy to chcecie oglądać. A ja się tu produkuję, gadam do was. Czasem przestaję gadać, jak się bardziej skupiam i zaczynam się zastanawiać, jak to ugryźć, czy zrobić taki domek, czy inny. Te okna do mnie tak przemawiają, szczerze mówiąc. Jakieś takie są ładne. Zwyczajne, takie po prostu zwyczajne, najzwyklejsze, a mają w sobie coś. Nie wiem co, ale coś mają w sobie takiego, że mi się podobają po prostu. I nie wygląda to najgorzej. W moim odczuciu. Żeby nie było, że tam w czyimś, w moim. W moim prywatnym. No i wygląda to całkiem tak zacnie. No tak postawiła parę okien i się zachwyca, no. Cała ja. No to nie mogę tak znowu zrobić. No, jakaś sypialnia, będzie jakieś łóżko, jakieś coś, no. Ej. Ja bardzo lubię mieć dużo okien w domkach i zawsze chciałabym, żeby to wyglądało dobrze, ale czy to wygląda dobrze, no to już jest inksza inkszość. Czy jakieś drzwi postawi? Czy to wygląda dobrze? No to nie. <laughs> To akurat nie. Ale tu tak tam takie okno. Nie, kompletnie to do mnie nie przemawia. Szkoda, że te okna nie są drewniane. Nawet ten dół do mnie teraz nie przemawia. Im tego więcej, tym to gorzej <laughs> wygląda.
A może stresuje mnie to nagrywanie dla was. Cóż, no. Dajcie znać, czy chcielibyście serię z Simsów, z tą tutaj postacią, taką luźną rozgrywkę. Możemy pogadać o czymś, znaczy pogadać, ja będę do was gadać, jeżeli macie jakiś temat, który mam przegadać, to dajcie po prostu znać, a ja się na ten moment wyłączam, spróbuję coś stworzyć i nawet jeżeli nie dacie mi znać, że chcecie serię z Simsów, to ja i tak wam pokażę efekt końcowy tego domu. Bo tak, bo mam taki kaprys. <laughs> Bo mam taki kaprys, zobaczycie, co stworzyłam, zobaczycie, co mi wyszło. No i cóż. Ja się z wami na ten moment żegnam. Filmik jest dość krótki, ale naprawdę nie mam weny twórczej w tym momencie. Także widzimy się za jakiś czas. Pokażę wam efekt końcowy tego domu. Być może będziemy go jeszcze tutaj gdzieś na kanale wspólnie urządzać. Także życzę wam miłego popołudnia, wieczoru, w zależności o której godzinie oglądacie to nagranie. Cieszę się, że byliście ze mną przez tę krótką chwilę. Do ponownego usłyszenia. Pa, pa.